Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Retaw Games. Dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z Gangstar Vegas. E, chciałem tą serię zrobić już dawno na kanale, lecz niestety y, nie ch- miałem problemy z zainstalowaniem tej gry, nie chciało mi się zainstalować, bo na przykład w połowie instalacji wysko- wyskakiwał jakiś błąd, że y, na przykład, co tam było? Na przykład wyskoczył błąd, że coś tam brak połączenia z internetem, a miałem internet. Jak widzicie, jestem w grze, w tle jest muzyka ze Skrillexa. Mam nadzieję, że nie usuną mi filmiku z YouTube, bo mogło być to prawo autorskie. Niestety to już jest w grze. Ale fajna muzyka. Dobra, zaczynamy grę. Profil mój. Ja już trochę pograłem, niestety chciałem nagrać odcinek, przed chwilą nagrałem, ale coś mi się stało i nie chce się odtworzyć. Więc dobra, zaczynamy. Jak widzicie, jesteśmy ym, <clears throat> już w świecie Gangstar Vegas. Dzisiaj nie będziemy robić sobie misji, ukradniemy auto jak w G T A. Dobra, nie, nie w stanie. Może coś pozabijamy, polatamy helikopterem. Dzisiaj będzie taki luźny odcineczek z tej gry. Dopiero już od następnego odcinka zaczniemy, tak wiecie, mm, no, czekajcie. O dobra, wyłączyłem radio. Dopiero od kolejnego odcineczka zaczniemy sobie takie, e, jakby to powiedzieć, takie misje w ogóle. Ja sobie zaznaczę lotnisko. Dobra, e, mamy zaznaczone. Nie. A, ja dobra. No widzicie, gdybym miał takie auto, byłoby fajnie. Ono kosztuje bodajże milion. Kiedyś już takie auto miałem w tej grze. Wow, wow, wow. Coś mi zladziło. Okej, dobra. Okej. <clears throat> No to lecimy do lotniska. Dobra, ja wiem, że lotnisko jest tu. Już nawet widzę to taką wieżę. O kurde. Ale dobra, jesteśmy na lotnisku. I ja tu muszę się rozejrzeć, bo wiem, że tu są... Jest samolot w końcu! Tu zawsze helikopter był. Tu i jeszcze tu gdzieś. Ale jest samolot, jest jak najbardziej okej, bo chciałem właśnie w dzisiejszym po- odcinku polatać.
Dobra, ja już dawno latałem. A co to jest kuźwa odrzutowiec, czy co, że taki ogień? Ej, nie, nie, nie. Nie. Musimy, o. I tu. Dobra. No i lecimy. Widzicie, dzisiaj będziemy się trochę tak bawić tymi rzeczami. Nie będziemy dzisiaj mieć takiego, takich jakby misji czy coś. Ja jeszcze, czekajcie, ściszę grę o jeden decybel, żeby, bo ten samolot jest dosyć, gło- dosyć głośny. Dobra, my lecimy, a odcinek również. Dobra, więc jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, tylko na przykład wykonując misję, albo robi, zrobimy tak, że na przykład co odcinek, na przykład jeden odcinek to będą misje, a drugi to będzie taki, którym będziemy testować różne nowe rzeczy, jakoś bawić się. Na przykład tak jak teraz lecimy samolotem, który kosztuje bodajże siedem milionów, mnie na niego nie stać, no ale bo na lotnisku pojawiają się losowe rzeczy. Tak. Na lotnisku pojawiają się losowe rzeczy. Dobra. Na lotnisku pojawiają się losowe rzeczy. Tak jak yy, grałem dosłownie przed chwilą, chciałem nagrać odcinek, to zamiast samolotu był tam helikopter. No oczywiście, ja wolę samolot, samolotem mi się lepiej lata. Dobra. No myślę, że zaraz będziemy lądować. Sobie przetestujemy nowe rzeczy. Dobra. I tak bym chciał od razu powiedzieć wam, że... Mm, no. Że, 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 że... Po prostu seria z Shakes and Fidget i seria również z Case Opener i z Jackpotów na razie będzie wstrzymana, ponieważ ta gra, jak widzicie, jest strasznie podobna do G T A i zajmuje strasznie dużo pamięci. Może grafikę, grafika jakoś nie powala, ale gra pod względem, o Jezu, użyłem kamizelki. Gra pod względem fabuły i na przykład takiego, że można sobie polatać, chodzić po otwartym mieście, jest dosyć fajna. I ta gra zajmuje trzy i pół gigabajta, więc jeżeli macie tyle i chcecie tą grę, to po prostu pobierzcie na w sklepie Play Gangstar Vegas, jest, ta gra jest za darmo. Jest też chyba Rio Vegas, czy tam Gangstar Rio, coś takiego. To kosztuje już dwadzieścia dwa złote. Ale jest, widziałem taki punkt, że tamta Gangstar Rio ma po prostu niższą ocenę. Może być to spowodowane tym, że na przykład mniej osób um, kupiło tamtą grę niż pobrało to, no bo oczywiście wiadomo, że ta jest darmowa, można ją pobrać na każdym tablecie, bo praktycznie każdy tablet ma przynajmniej siedem czy tam osiem gigabajtów pamięci na gry. Sorry, miałem laga, ale zawsze taki lag jest, gdy dzień się na przykład albo noc się zmienia. Ale dobra, jak widzicie sobie lecę. Jeżeli nic nie dotykam, to samolot leci w takim kierunku, jak go ustawiłem. Teraz leci trochę do ziemi, więc muszę go trochę prosto ustawić. Dobra. O, mm, jeszcze nie, jeszcze nie. No i jak widzicie, samolot sobie sam leci. Yy, pewnie się zapytacie, czy tam już nawet mówiłem, dlaczego tych serii nie będzie, ponieważ ta gra zajmuje trzy i pół gigabajta, co jest dużą liczbą jak na mój telefon, więc po prostu już mi się Case Opener gra nie zmieści, również Shakes and Fidget, Fidget, czyli S F Game. Um, oczywiście serie powrócą, one są zawieszone tam jak na jakiś czas. Jeżeli po prostu ta gra wam się znudzi, to po prostu wrócę do tamtych serii, może nagram jeszcze jakąś jedną. Na razie ta seria będzie regularna na moim kanale i to będzie chyba jedna seria, jak na razie. Yy, dobra, ja wyląduję, spróbuję nawet wylądować, bo jeszcze nigdy nie lądowałem w tej grze. Tylko muszę, no, muszę zobaczyć, gdzie jest lotnisko. Dobra, tam jest, to muszę się jakoś tak ustawić. Dobra. Ta gra jest zarąbista, polecam, jeżeli macie trzy i pół gigabajta na telefonie. Co prawda yy, grafika nie powala, ale na pewno yy, jeżeli chodzi o taką wersję telefonów, no to yy, od G T A czy tam nawet San Andreas jest lepsza. W G T A San Andreas lepsze jest to, że tam masz kody, ale tu masz na przykład skrzynki, też możesz ubierać gościa, yy, możesz kupować pojazdy i zrobić je z jakichś losowych skrzynek, co jest dosyć fajne. Dobra, wylądować muszę. Okej. Dobra. Teraz tylko tak trochę, żeby tam podlecieć do tego hangaru i no i samolot na razie schować. O!
Dobra, wychodzimy z niego. I chyba obok jest tutaj taki sam, czy to... Tak, taki sam. No, bo raz się pojawiły dwa helikoptery, raz się pojawi, pojawią dwa samoloty. Dobra, mój samochód chyba już zniknął z tego, co widzę. Mm, więc niestety będziemy musieli iść na piechotę. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, po prostu piszcie. Ja czytam komentarze, ponieważ tych komentarzy pojawia się mało, więc mam czas, żeby przeczytać wszystkie. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to to już by było na tyle. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Zostawcie komentarz, skomentujcie ten film, jeżeli Wam się spodobał. Piszcie też, czy chcecie więcej tej serii w komentarzach. Ja mogę ją kontynuować, bo mi się ta gra bardzo podoba i na serię myśl, pomyślałem właśnie, że ona by była idealna, bo to jest tak jak G T A. A wiadomo, że z G T A pięć teraz każdy nagrywa, to ja sobie pomyślałem, że nagram z Gangstar Vegas. Dobra, teraz się tak ładnie do Was uś-, u-, o, czekajcie, bo jest zachód słońca. Ja się tak ładnie odwrócę, o. Dobra, to by było na tyle. Jeżeli mi się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie i pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę. Jeżeli zostawicie trzy łapki w górę, na YouTube wchodzi kolejny odcinek z Gangstar Vegas. Elo.